Jedną z przyczyn zaburzeń erekcji jest miażdżyca, czyli e, choroba ogólnoustrojowa, która dotyka wszystkie tętnice, które są w organizmie i między innymi może dojść do zwężenia tętnicy, tętnic, które unaczyniają miednicę mniejszą, czyli e, tę okolicę ciała, gdzie znajdują się narządy płciowe. I jeżeli w przypadku na przykład mężczyzny mamy zwężenie tętnicy sromowej, która doprowadza krew do prącia, to może dojść do, może dochodzić do zaburzeń erekcji z tego powodu, że nie ma wystarczającego przepływu krwi w tych naczyniach. I w, wtedy, jakby jeżeli mamy do czynienia z, z tak, takim stanem, znaczy jeżeli mamy do czynienia z podejrzeniem e, zaburzenia, per, zaburzenia perfuzji narządów miednicy mniejszej, należy wykonać e, specjalistyczne badania, e, które no, jako chyba w niewielu, z niewielu miejsc w skali Europy są wykonywane w, w klinice AMEDS, e, które są w stanie dokładnie ocenić, e, czy tętnice doprowadzające krew do, e, do prącia są e, prawidłowo drożne i prawidłowo funkcjonujące. I taka, taka diagnoza może być postawiona na, na podstawie badania U S G i badania z prowokacją farmakologiczną. Natomiast oczywiście miażdżyca dotyczy obu płci, z tym, że kobiety chorują na miażdżycę znacznie później niż, niż mężczyźni, ponieważ dopiero po okresie przekwitania, kiedy wpływ hormonów żeńskich przestaje chronić tętnicę kobiet, zaczyna się rozwijać miażdżyca.